Naszym gościem jest pan senator Jerzy Chróścikowski. Witam bardzo serdecznie. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Panie senatorze, minister rolnictwa Krzysztof Jurgiel dziś będzie zabiegał o realizację interesów polskich rolników na rynku mleka i wieprzowiny. Okazją ma być spotkanie ministrów rolnictwa państw Unii Europejskiej w Brukseli. Pytanie o te postulaty, bo rynek mleka wieprzowiny to bardzo ogólne, można powiedzieć, pojęcie. Czy rzeczywiście stanie się coś, jeżeli chodzi o tą kwestię, bo pewnie i problem cały czas mamy z embargiem od strony Rosji. Co z naszym rynkiem i w ogóle z rynkiem mleka i wieprzowiny w Unii Europejskiej?
No jest to problem, który dotyczy rynku światowego i europejskiego, a i polskiego w szczególności. Jak pamiętamy, nowy rząd, który powstał zaraz 24 jeszcze listopada, wystąpił do wnioskiem do komisarza Phila Hogana o przyspieszenie uruchomienia dopłat do prywatnego przechowywania wieprzowiny i wdrożenia refundacji wywozowych, o czym bardzo zabiegamy, żeby to wprowadzić. Niestety ani w listopadzie nie udało się uzyskać. Teraz ponownie został złożony wniosek, który został wysłany jeszcze 4, jak dobrze pamiętam, <clears throat> lutego do komisji z podobnymi problemami, które wskazujemy, że sytuacja na rynku, która jest w dalszym ciągu i w debacie rolnictwa na posiedzeniu Rady Europejskiej do spraw rolnictwa, żeby w tym dzisiejszym dniu, kiedy to złożone zostało jeszcze 4 lutego, rozpatrzyć wnioski, w którym chcemy konkretnie przyznania dodatkowych środków finansowych w ramach nadzwyczajnego wsparcia kierowanego do dotkniętych, my to uzasadniamy kryzysem sektorów mleka i mięsa wieprzowego, aby zrekompensować straty poniesione dla producentów z tytułu skutków embarga, bo głównie to embargo nam tutaj rosyjskie leży i jeszcze zostało przedłużone przecież o pół roku przez Komisję Unii Europejską. Również tutaj katastrofalne skutki suszy, które były w roku 2015.
Bo wydaje się, panie senatorze, że to Komisja Europejska, tak, ma instrumenty do stabilizowania rynków rolnych i chyba z tego nie korzysta, nie wiem, czy świadomie, czy nieświadomie.
Znaczy powiem tak, jeśli chodzi o rynek mleka, to jest coś takiego, że badania robią, zdjęto ten pakiet, wprowadzono pakiet mleczny, zdjęto kwotowanie, co pozwoliło przy zdejmowaniu kwotowania nagle uwolnienia rynku i nadprodukcja się zrobiła na rynku mleka. Z tego tytułu rolnicy polscy, niemieccy i innych krajów, którzy przekraczali te kwoty, płacili kary i jeszcze Polska jeszcze musi płacić kary, bo nie wszystkie zostały, bo są raty rozłożone do spłacenia i stąd pan minister między innymi, żeby obniżyć jakby tutaj to obciążenie dla producentów mleka, wnioskuje o to, żeby jednak zdjąć te kary. Chcę przypomnieć, że kary rząd polski zapłacił do Unii Europejskiej. Chodzi teraz, aby zgodnie z prawem Unii Europejskiej ściągnąć kary do polskiego rządu z powrotem pieniądze, żeby wpłynęły do budżetu i żeby w ten sposób było, że sankcje nałożone na rolników są skuteczne. Jest możliwość przedłużenia dłuższego okresu, bo kiedy rozmawiałem z dyrektorem Plewą jeszcze w ubiegłym roku na ten temat, to powiedział, że Polska nie wystąpiła o dłuższy okres pięcioletni na przykład, jak to robiły inne kraje, Włochy, gdzie długo się woziły, zanim od rolników ściągnęli te zobowiązania, bo komisja uzyskała swoje środki. Budżet państwa pokrył, czyli państwo zapłaciło i część rolników zapłaciło już te kary, ale chodzi, że w tym kryzysie na mleko, gdzie cena spada na mleko, gdzie nie są w stanie rolnicy jakby jeszcze utrzymać i tych kar zapłacić. Nie wszyscy to są, to jest część tych najbardziej tych rolników, którzy wzięli programy, zaciągnęli kredyty, zainwestowali duże pieniądze, zakupili nowe stada podstawowe krów mlecznych, no, są w sytuacji trudnej, żeby pomóc im po prostu, żeby jeszcze ulżyć. I to jest ten wniosek między innymi, żeby w tym momencie ulżyć tym rolnikom. Mówimy też również o uruchomieniu mechanizmu tutaj wspierania eksportu, refundacje wywozowe, to na te produkty, które są na rynku Unii Europejskiej, żeby te nadwyżki zostały wyeksportowane, a nie tylko okupywanie na prywatne przechowanie czy interwencje w rynku mlecznym, które powodują, że mleko w proszku, które się wykupuje, czy masło, powoduje też o takich cenach, gdzie mówimy, że ten próg referencyjny i te ceny interwencyjne w sektorze nie odpowiadają dzisiejszym. Bo to jest taki przykład, że jeżeli my dzisiaj mamy płacić na przechowalnictwo w ramach Unii Europejskiej ten interwencjonizm, który jest, żeby zapłacić tą cenę poniżej kosztów produkcji, no to też nie chcą zakłady spółdzielnie tego sprzedawać. Więc tu powinna być też już zmiana tego cenu progu referencyjnego, tych cen interwencyjnych na mleko, bo inaczej to po prostu nie opłaci się mleczarniom sprzedawać. Po drugie jest załamanie rynku wewnętrznego, bo nie możemy wyeksportować na zewnątrz i to powoduje również, że na przykład Niemcy wykańczają polskich rolników przez to, że <clears throat> daję przykład jednego kraju, bo to i wiele krajów stosuje, ale że stosują ceny, nazwijmy to niekonkurencyjne, gdybyśmy patrzyli to na zewnątrz, to się to nazywa dumping, po cenach dumpingowych, a tutaj niezachowaniu konkurencyjnych.
A pan...
Na przykład polskie mleczarnie sprzedają ser po 12 zł, a niemieccy chcą sprzedać za 8 zł, czyli stosują ceny, że swoje nadwyżki regulują tutaj na nasz rynek, wpychając, co obniża koszty, zmusza przez te sieci handlowe, żeby te ceny jeszcze były niższe, co poniżej kosztów produkcji i mleczarnie z tego tytułu ponoszą jeszcze dodatkowo straty, bo też starają się do konkurencji dostosować i koszty przekładają na rolników, no bo spółdzielnia jest rolników, no to znaczy są koszty rolników i to jest takie koło zamknięte, stąd uważamy, że Unia Europejska powinna ten problem rozwiązać, bo to dotyczy embarga, I jeszcze tych kar, i tych jeszcze suszy ubiegłorocznej. Więc to w mleku jakby pokazuje ten element, że trzeba tutaj te działania podejmować, bo jeśli Unia nie podejmie, my nie mamy możliwości łamania prawa Unii Europejskiej i dawania własnych pieniędzy.
A pan myśli, panie senatorze, na ile skuteczne będzie to spotkanie dzisiaj pana ministra Jurgiela, czy ministrów rolnictwa państw Unii Europejskiej, na ile będą w stanie, nie wiem, coś wywalczyć z Komisją Europejską, bo to chyba od niej zależy, co stanie się i na ile uczciwie będziemy też traktowani, tak mówi pan, a przede wszystkim rolnicy, tak, polskie firmy.
No ja powiem tak, no trzeba coś działać i robić. Ja się cieszę, że rząd polski wystosował to stanowisko. My jako rolnicy, Zrzeszenie tutaj Polscy w Copa Cogeca takie stanowisko popieramy i daliśmy też tutaj dowód tego, że żeby te działania poszły w ramach szerszego stanowiska Unii Europejskiej rolników, jak i również liczymy na to, że w końcu komisja podejmie działania, że nie będziemy musieli doprowadzać do protestów rolniczych, jak to robiliśmy w ubiegłym roku, że aż trzeba było 7 września jechać do Brukseli i protestować, żeby potem dostać tą tak zwaną jałmużnę, gdzie to dla Polski wypadło 28,5 miliona euro, to dzięki temu, że rząd polski obecny <clears throat> podjął działania i dofinansował to jeszcze drugie tyle, czyli 120, można powiedzieć, to jest ponad 120 milionów na złotówki licząc polskie, że w sumie poszło to i na mleko, i na trzodę. Też żądamy, że w takiej sytuacji, w której nie można uruchomić, to te rekompensaty utraconych rynków powinny być też w ramach funduszy europejskich wsparciem też takim doraźnym, żeby złagodzić te skutki. No to też jest wniosek o to, żeby ten mechanizm zastosować. No ale już nie mówię tutaj o mechanizmie tak zwanej trzody, która jest rzeczywiście tragiczna, bo trzoda też nam bardzo mocno leci. I tutaj zwracamy uwagę i tutaj rząd występuje ze stanowiskiem, aby była też możliwość eksportu na zewnątrz, na rynki trzecie tych naszych nadwyżek. No nie doprowadzając do tego, jak Francuzi czy inne kraje chciały pojedynczo uzyskać wejście na rynki rosyjskie. Dla nas jest to niedopuszczalne, skoro jest solidarność europejska, to powinniśmy wszyscy jednakowo uzyskać te rynki, a nie dać się, powiedzmy, że poszczególne kraje tam wyprowadzą sobie, a Polska znowu zostanie. Problem ASF-u, który
A jest to tak, że nam też ciąży właśnie ten ASF w dalszym ciągu i minister też chyba chce rozmawiać, tak, na temat afrykańskiego pomoru świń.
tak, ciąży na nas, tak, bo mamy teraz informację, tutaj już komisja chciała nakładać na Polskę rozszerzenie stref, na co my się nie zgadzamy, bo uważamy, że nie ma ani jednego przypadku w gospodarstwie, tylko u dzików, w związku z tym nie ma potrzeby rozszerzania strefy tutaj bezpieczeństwa, która by była dalszą strefą zagrożenia.
produkcji w gospodarstwie tutaj trzody chlewnej.
I chyba jest też tak, że cały ciężar zabezpieczenia terytorium Unii Europejskiej spoczywa na nas, tak? Na Polsce.
No, oczywiście i my dlatego podnosimy. Ja osobiście z komisarzem Hoganem zwracałem na to uwagę, kiedy w Brukseli rozmawialiśmy i zwracaliśmy na to uwagę. No to komisarz powiedział, dopracujcie się lepszych zasad, postaramy się dofinansować. Mamy też niebezpieczeństwo, że na Ukrainie się pojawił AFS i też musimy zabezpieczać granice też, żeby nie doprowadzić do rozszerzenia tutaj strefy do nas i to wymaga tu większych środków finansowania, zabezpieczenia, gdyż my jesteśmy tym krajem frontowym, nazwijmy tutaj, gdzie choroba AFS przenosi się coraz po 200 km co roku. Polskę udało się tutaj zahamować, nie przez cały rok prawie nie przeniosło się, w związku z tym jest to ogromny wysiłek polskich rolników, tym bardziej, że pamiętajmy, że zlikwidowano produkcję w tym regionie. Częściowo rolnicy dostali rekompensaty, niektórzy muszą bardzo mocno ponosić tutaj straty w utrzymaniu tutaj tego programu bioasekuracji, aby nie przeniosła się ta choroba. Więc to są potężne wyrzeczenia i koszty dla naszych producentów, hodowców trzody. I myślę, że tutaj Komisja Europejska też powinna to widzieć i wesprzeć nasze działanie. Ale bez tak zwanego działania, wypchnięcia nadwyżek poza rynki Unii Europejskiej. Ja też zadaję pytanie, dlaczego na przykład my deklarujemy, Unia Europejska, ogromne pieniądze na pomoc dla imigrantów, którzy by tutaj do Polski już nie przyjeżdżali, nie przyjeżdżaliby do Niemiec czy Austrii czy innych krajów, żeby na przykład tą pomoc 3 miliardy, które się proponuje, nie przemienić na pomoc żywnościową na przykład. Gdyby akurat ileś tych miliardów i milionów danego kraju uruchamianych, niechby to poszła pomoc również żywnościowa w tamtych obozów uchodźców, żeby dać im, żeby na przykład zdjąć te nadwyżki i tam wyeksportować na przykład w ramach pomocy tutaj. No o takim też myślę działaniu, natomiast my tutaj spotykamy się w Copa Cogeca 18. Komisarz Hogan przyjeżdża do Polski, spotyka się z nami 10 marca. Będzie tutaj z Komisją Sejmu i Senatu Rolnictwa, spotykał się, pewnie i z ministrem również. I będziemy tutaj działania też podejmować, żeby pana komisarza nakłonić do takich działań, które no, zmuszają do podejmowania działań regulujących rynki, a nie zostawienia, że sami rolnicy sobie muszą poradzić.
Bardzo dziękuję za rozmowę, panie senatorze. No zobaczymy, bo pewnie informacje też do nas będą powolutku docierały, jakie efekty dzisiejszego spotkania pana ministra z ministrami rolnictwa w Unii Europejskiej w Brukseli. Dziękuję bardzo.
Ja myślę, że to jest proces jakby początkowy, bo to jest jakby nowy wniosek. On nigdy nie jest od razu zaakceptowany. On wymaga jakby dopracowania i dalszych działań. No, my ze swojej strony na pewno zrobimy wszystko, żeby panu ministrowi tutaj pomóc i sami sobie pomóc, bo przecież rolnicy sami też muszą sobie pomóc razem z rolnikami z pozostałych krajów Unii Europejskiej, bo ten problem nie dotyczy tylko Polski.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Drodzy Państwo, naszym gościem był pan